Witam. Dzisiaj mamy drugi lot konkursowy. Gołąbki zaczęły przychodzić. Pięć już weszło. Teraz to połączyłem, bo najpierw trzeba było obdzwonić, że już gołąbki się zaczęły. Szósty na dach wylądował. Dzisiaj gołąbki były późno puszczone, o wpół do jedenastej. Tutaj trochę padało rano. Gołąbek siedzi na dachu. Tylko tam widać. Że konkurs się dopiero zaczął. Jak chcę zlecieć, nie słuchają mnie te gołąbki. Tam młode po klapie chodzą, już takie większe. Próbujemy może zawołać jarkami, albo jakoś tam kolejny przyleciał. O, minął klapę. Leci z powrotem. Będzie też przyleciał za nim, dobra. No, jeszcze musi się wejść do środka, żeby się odbił. Dzisiaj warunki kiepskie. Gołąbki pierwsze były godzina dwadzieścia minut, sto trzydzieści kilometrów. Mają lekki wiatr boczny. Na razie idą prawie że z kierunku. Nie chcę podejść dalej, żeby go nie wypłoszyć. Jest zimno, rano było cztery stopnie, teraz chyba około siedmiu jest. Zresztą widać po młodych. Siedzą w klapie. Patrzę do środka. Tak, niby kilometrów nie ma daleka, ale gołąbki rzadko przychodzą. Tam jakaś grupa leci. Znaczy grupa dwa, cztery, sześć, siedem, jeden do mnie chyba. Zakręcenie. O, teraz do mnie dwa.
Za wysoko strasznie szły, więc telefon prawie nie łapie. O, teraz ich widać, zeszły niżej. Czerwony samiec był drugi raz dopiero w kabinie. To był jesienny, tamtegoroczny, nie był lotowany. No ale teraz jeszcze na konkursie załapie. Siadły na dachu. Jak widać. Do sąsiada też przyleciał jeden. Tam jakaś grupka leci. Sześć. W zeszłym tygodniu mi dość fajnie poszło. dziewiętnaście gołąbków się w konkursie chyciło. W tym dziewięć typowanych, u nas się tylko typowane liczą. Idzie jeden. Jestem na piątym miejscu w tej chwili w oddziale. Tu kolejny idzie. Gołąbki siedzą na dachu, nie chcą się. Ja chyba zajmę się wołaniem gołąbków. Tam jeden już całkiem z tyłu, z przeciwnego kierunku. Ja się zajmę wołaniem gołąbków, bo gołąbki siedzą na dachu, a konkursów nie ma. Gołąbki wszystko razem są. Samce z samicami, młode ze starymi. Nie mam to jakoś podzielone. Także z początku jakoś tam powiedzmy mogą lecieć.